Dzień dobry! Dziś pokażę Ci, jak wykonać stajenkę betlejemską z piernika. Pracę zaczęłam od zabarwienia piernika na różne kolory. Następnie połączyłam je wszystkie ze sobą, rolując, składając, tak aby powstał wzór imitujący drewno. Wałki możesz składać wiele razy. Następnie połączone kolory rozwałkowałam na około pięć milimetrów. Pamiętaj, żeby podsypywać elementy skrobią kukurydzianą. Spójrz, przygotowałam dla Ciebie taki szablon. Zdjęcie tych szablonów wrzucę w komentarzu i aby stworzyć szopkę taką, jaką ja zrobiłam, wydrukuj szablon na A cztery. Jeśli wydrukujesz na twardszym papierze, może on być wielorazowego użytku. Ale oczywiście przy każdej stajence betlejemskiej możesz drukować sobie po raz kolejny. Wykrawam szablon w taki sposób, aby linie kolorowych wzorów były wzdłuż naszej szopki. Kolejnym niezwykle efektownym akcentem będzie zaznaczenie desek, a także struktury znajdujących się na deskach. Potrzebujesz do tego jedynie drewnianego patyczka. Elementy dachu na dole zaciągam nieco bardziej patyczkiem. Do wykonania dodatkowych dekoracji użyłam takich oto wykrawaczek. Kupicie je w Republice Smaku przy ulicy Raszyńskiej trzynaście w Piasecznie. Zdecydowanie najbardziej przypadła mi do gustu choinka trzy D. Teraz jeszcze podstawa. Podstawę wykonuję z większej ilości piernika. Dodałam różne kolory, pomieszałam je nierównomiernie i rozwałkowałam. I jeszcze ten niewielki, bardzo istotny element, a mianowicie żłóbek Jezusa. Również wykonany z piernika w sposób, aby imitował drewno.
A tak oto prezentują się wypieczone elementy. Łączę elementy stajenki za pomocą lukru. Gęsty lukier bardzo szybko te elementy zwiąże. Doklejając dach, pamiętaj, aby elementy przytrzymać ze sobą nieco dłużej, aby dać im czas do złączenia. To chyba wygląda troszeczkę jak makaron. Ale nie, nie jest to makaron, jest to masa cukrowa, którą za chwileczkę posiekam i zrobię z niej siano. Sianem wykładam żłóbek i wszystkie łączenia szopki. A teraz czas na najważniejsze postaci. Wykonam trzy figurki. Józefa, Maryi i Jezusa. To, co bardzo ważne dla mnie w modelowaniu postaci, a właściwie twarzy, to to, że łączę masę cukrową z czekoladą plastyczną. Dzięki temu, jak widzisz na filmie, mogę bardzo szybko i bezproblemowo łączyć ze sobą poszczególne części twarzy bez widocznych łączeń. Wszystko pięknie się rozciera. Proporcje, jakich użyłam, to jeden do jednego. Mam nadzieję, że któryś z tych etapów bardzo Ci się przyda.
Sylwetkę Józefa i Maryi zrobiłam z większych kawałków, na których odbiłam strukturę falbany. Warstwę wierzchnię ubrania dodałam już z płaskich materiałów, tak abym mogła ładnie ułożyć i imitować jego ruch.
Jeszcze maleńkie dłonie. Zrobiłam taką uproszczoną wersję, w której nie rozcinam paluszków. Materiały, które nakładam, czyli na przykład to dla Maryi, najlepiej jest robić z masy cukrowej, samej masy, która jest elastyczna. Dzięki temu mogę bardzo ładnie układać i rozciągać materiał, który wygląda bardzo naturalnie. I oto właśnie moja wersja stajenki betlejemskiej. Z przyjemnością dodałam choinki, które wykonuje się w bardzo prosty sposób. Dziękuję, że jesteś z nami i mam nadzieję, że filmik będzie inspiracją w Twojej pracy. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych tutorialach na stronie Republika Smaku.